Whoa, I'm waking up. I feel it in my bones, enough to make my systems blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age.
Słuchajcie widzowie, życzę wam wszystkiego najlepszego z okazji świąt, no, nowego roku, słuchajcie, ogółem, żeby mieliście szczęście, pomagali sobie, żeby tam wszystko było dobrze u was. A my już przechodzimy, słuchajcie, do sklepiku w Fortnite. No i co? Widzimy się już w sklepie Fortnite. Więc słuchajcie, jeszcze przed wszystkimi zakupami możecie wpisać kod w sklepie Kielbasa Polska, który tak samo macie w opisie. Jeśli ktoś go wyśle screena, że ma ten kod w sklepie na Discorda, no to dostanie rangę wspierający w sklepie, no i dodam go do znajomych za darmo. Więc wpisujcie, potwierdzajcie, a my już przechodzimy, słuchajcie, do pokazania sklepu 1 stycznia 2021 roku. No słuchajcie, więc uwaga, i jest właśnie teraz oto nowy sklepik i kto to wrócił? Jest, słuchajcie, powrócił paluch rybny, już tak na początku mogę stwierdzić, powrócił paluch rybny, widzę tak szybko, szybko to wszystko jeszcze przejrzymy, czy jest coś jeszcze nowego, tak na szybko. Nie, nie ma jeszcze. Ty, ja myślałam szczerze, że już będzie pakiet, że będzie ekipa Fortnite, ale dobra. Więc tak, przechodźmy sobie do dzisiejszego sklepiku. Mam tutaj palucha rybnego z jego sakwa solanki, więc paluch rybny, słuchajcie, powrócił do sklepu, więc serio, podgląd stylów, macie takie super normalnie paluchy rybne, które są naprawdę według mnie kozackie. Dalej, co my tu mamy dalej? Dalej mamy dwukleja, więc tak jakby takie ryby, dwie ryby takie, po prostu takie kilofy podwójne, dwie ryby. Dalej macie but na kiju, but na kiju za 500. Według mnie taki kilof taki, no nawet, tak szczerze powiedziawszy, tak nawet go trochę polecam. Dalej mamy koralowy krążownik za 800, słuchajcie, koralowy krążownik. Więc no, ta lotnia to jest taka, nawet taka, dla takich ludzi, którzy lubią takie lotnie właśnie niezwykłe, czy tylko jakaś lotnia, że ma no, materiał z materiału takiego zwykłego, to bardzo polecam. Z Castor, słuchajcie, z Castor, ma oczywiście podgląd stylów. Mi się bardziej z tych podglądów stylów chyba podoba ten i o ten, naprawdę mi się bardzo one podobają. Mamy tak samo Elmira, bardzo fajna babeczka. Tę babeczkę też bardzo polecam, bo u niej mi się właśnie też podobają te dwa ostatnie style, o ten i o ten, według mnie oczywiście.
A co tu dalej? Dalej mamy kostur maga, o ma oczywiście jeszcze styl ogniowy. Mamy tak jakby i mamy jeszcze tak, magiczne skrzydełka. Mamy tutaj magiczne skrzydełka. Lotnia też naprawdę fajna. Ona bo tutaj ma takie, nie wiem czy to uznaję, a takie oczy takie jakby uznaję. Nie wiem czemu. Mam takie jakby, nie wiem, wyobraźnię mam chyba za dużo XD. Nadal mamy przecież czarnopasiasty. To jest plecak i mamy ciszę. Cisza, słuchajcie, cisza naprawdę według mnie bardzo fajna babiczka. Cichy cios, takie te kilowki podwójne i wyblakła czerń. No, lecimy, słuchajcie, dalej. Mam tu dalej DJ lampkę. DJ lampka powróciła ogółem. Fajna, fajna. Dwa talerze ogółem, część zestawu. Podgląd stylów jest naprawdę jeszcze taka, w takim bez tego hełmu na głowie. Chyba z tego hełmu jest trochę ładniejsza. Dalej mam, słuchajcie, błyskotliwa specjalistka za 800. Nawet, nawet. Mamy ten precz ze starym, emoteczkę. Mamy Hopsasa. Mamy terapię tańcem. Mamy tak samo ściągnij wodzie, ściągnij wodzie. Ściągnij wodzie, tak naprawdę też fajna emoteczka. I chyba tutaj nic się więcej na razie nie pozmieniało ogółem. Aha. Tego 1 stycznia myślałam, że słuchajcie, ja myślałam, że wiecie, że już mi to przyjdzie, ale to najwyraźniej jeszcze nie przyjdzie mi. Dokonane 1 stycznia, no to myślałam, że dzisiaj. Ciekawe kiedy tego 1 stycznia, jestem dokładnie pewny. Idziemy dalej, słuchajcie, mamy ten pakiecik. Mnie z tego pakieciku się bardzo podoba właśnie ten pan z tym plecaczkiem i ta pani z tym plecaczkiem. No i dalej mam te kilofy i te inne takie o. Te też te malowanie jest na spoko. Fajnie ona się tak fajne ma kolorki, jak strzela się. No i mamy tu pani imprezy, mamy tu różne takie inne rzeczy. A ja, słuchajcie, chciałabym podarować jednej osobie jeszcze prezencik. Ta osoba to będzie pewna osoba, która mi pomaga we wszystkich rzeczach, która jest naprawdę bardzo miła, która mnie się dużo razy zaskoczyła, która sobie zasługuje na różne rzeczy. Na różne rzeczy. Zasługuje na ten prezent, co teraz jej wyślę. Ten prezencik. Myślę, że nie będzie aż taki słaby dla niej. No, więc tak, to jeśli chodzi o to, co to za prezencik, to już mówię, ten prezencik to słuchajcie, ja tak myślałam o takiej fajnej, słuchajcie, malowaniu do bronki za 500, słuchajcie, żeby kupić pewnej osobie, ta, która mi po prostu pomaga. Aktywy bronka, to coś nie działa. O, fajna montażka. Chciałabym ją kupić pewnej osobie, ale nie powiem komu na live, nie powiem, ale ta osoba jutro ode mnie to emoteczkę, słuchajcie, dostanie. Znaczy emoteczkę, to coś. Więc Paluch Rybny powrócił, widzicie już sami.
No, to wszystko chyba ode mnie, więc elo, wpisujcie kodzik w sklepie Kielbasa Paskety, a my się już widzimy jutro na live o godzinie 11:15 z customików. Żółwik.